Cześć dziewczyny, witam się z Wami w kolejnym filmiku. I z góry przepraszam <laughs> trochę za mój głos, ale jest wcześnie rano, więc po prostu nie kontaktuję. A koniecznie chcę nagrać ten filmik, bo potem po prostu już nie będę miała za bardzo jak, nie będę miała czasu. Yy, z tej strony Justyna i witam Cię na moim kanale, na którym prowadzę budżet metodą kopertową. Słuchajcie dziewczyny, mam i chłopaki. <laughs> Przychodzę do Was już dzisiaj bez zęba, ale z pieniędzmi, bo udało mi się trochę sobie tam dorobić yy, i mam jakieś dwieście złotych, tam z jakimiś monetami. Nie mam za bardzo tych monet dużo, no ale postaramy się w miarę powyciągać coś tam z binderów, z tych moich mini wyzwań i po prostu sobie jakoś yy, tutaj, wiecie, ogarnąć. Yy, jeśli chodzi o yy, zęba mojego, którego wyrwałam, powiem Wam, że poszło szybko. Dosłownie to było jak wyrwanie mleczaka. Oczywiście, wiecie, miałam znieczulenie, potem mnie bolało, ale nie musiałam nawet żadnych tabletek przeciwbólowych brać, więc w sumie chyba spoko. W ogóle przyszłam z tego, od tego dentysty i mówię do mojego męża, słuchaj, wiesz co, kiedy mnie zacznie boleć po tym znieczuleniu, bo, bo tak już chyba czuję. No to mówi tam, będzie cię bolało, jak już całkiem ci znieczulenie zejdzie na wieczór, nie? Ale nic takiego się nie wydarzyło. No wiecie, no trochę mi tam było źle i tak dalej, ale to nie tak, że musiałam brać tabletkę. No ale to wiecie, nie sugerujcie się mną, bo ja ogólnie mam dość wysoki próg bólu. Yy, I yy, moi drodzy, słuchajcie, yy, właśnie tak myślę, od czego by tu zacząć, ale na samym początku, słuchajcie, idę do tego wyzwania. Czekajcie, sobie położę tutaj, bo wzięłam to niepotrzebnie. Yy, słuchajcie, może pójdę do tego mojego wyzwania sto kopert, bo już go kurczę dawno nie robiłam. I po prostu tutaj yy, bidusie. I tak, ile by to? Raz, dwa, trzy, cztery, dobra, pięćdziesiąt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Muszę wszystko dwa razy przeliczyć, bo ja jestem ogólnie sową. Yy, I no, lubię noc. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale słuchajcie, najlepsze jest to, że mam taką pracę, że muszę być rano w formie. <laughs> No ale wiecie, już pójdziesz do pracy, to już musisz na pełnym speedzie po prostu być. Nie ma innej rady, nie ma innego wyboru.
Więc tak, <clears throat> to już kurczę chyba nie odkładałam chwilę w to wyzwanie, ale powiem Wam, że no chcę kontynuować, chociaż ostatnio tak sobie dałam do myślenia sama ze sobą, że mam tak dużo tych wyzwań w ogóle, że, że ja już nawet nie wiem, <laughs> czy któreś szybko skończę, bo wiecie, jak się ma dużo, no to tak jest. Dlatego może tak lubię te mini wyzwanka. Ok, ale powiem Wam, że mamy tutaj już dwieście pięćdziesiąt złotych będę miała. O, jaka ładna dziesiąteczka. I mam jedną czwartą już, więc w sumie nie jest tak źle. Może jeszcze coś się tutaj uda dołożyć. No i w sumie od czerwca, więc yy, dzisiaj jest, słuchajcie, nie wiem który, dwunastego sierpnia. I mamy dwieście pięćdziesiąt. Może jakby się jeszcze z pięćdziesiąt złotych udało w tym miesiącu, to bym była bardzo szczęśliwa. Yy, tak, <clears throat> no ale zobaczymy, bo ostatnio mówiłam, że budżet napięty jak... Mm, wiecie co. Hm, wiecie co. <laughs> Dobra. Teraz tak. Mówiłam, że chciałabym y, mieć y, drobne. I teraz tak, y, słuchajcie, chcę dokończyć w sumie y, to wyzwanie to. To już w sumie wyciągnę i też to, bo już wiem, że je skończę. Znaczy bardzo chciałabym je skończyć, ponieważ tutaj już będę miała inne. I mini wyzwanka sobie jakieś tam włożę. Dobra, więc dwa razy sobie rzucimy kosteczką. Może fioletową dzisiaj. Dobra. Dam tutaj, bo... Jezu, przepraszam. Dwa. I dwa. Czyli cztery złote. Słoneczko. Jakieś damy. W ogóle e, chyba nie mam właśnie nawet żółtego y, markerka, a nic takiego. No nie mam. Jakiś pomarańczowy, dlatego że mój synuś, y, jeden i drugi, mają teraz takie, y, jakby to powiedzieć, mają taki challenge, żeby myli zęby, bo czasem zapominają. Y, ja się strasznie trę. I po prostu zrobili sobie sami taką tablicę i tam sobie malują, wiecie, zaznaczają, czy myli rano, czy myli wieczorem.
Yy, więc po prostu yy, no zabrali mi tam. I wiecie, kto kolejny tam żółty zginął, więc wzięli od mamy. No, można wziąć od mamy. Dobra, i teraz tak, cztery złote. Yy, czyli cztery złote. W sumie mam, ale nie wiem, czy chcę dać. Może bym to sobie jakoś pozamieniała. Yy, czekajcie, wiecie co? Zobaczymy, ile tu powinno być. Yy, sześć, dwanaście, trzynaście. trzynaście złotych. Czyli to wyciągnę. Dobra. I to jest kolejne skończone. No, nie ma dużo, akurat trzynaście złotych. No, ale lepszy ryc niż nic. Dobra, zaraz sobie będziemy szukać. Czekaj, to nie. I teraz tak, tu mi w sumie brakuje tylko dwie złotówki, więc może w ogóle super. Dobra, malujmy te lodziki. Jak już będę miała trochę więcej tych y, uzupełnionych właśnie. Boże, znowu nie mam żadnego jakiegoś takiego sensownego. Co to jest? To, to jest nie. O mój Boże, te moje dzieci. No tak, no. Dobra. dwadzieścia złotych i znowu zrobię tak, że ja sobie po prostu tu wyciągnę, bym potem jeszcze chciała, wiecie, zagrać w grę jakąś tam coś. Więc sobie po prostu te dwie dyszki sobie tu dam. Tam najwyżej będę kombinować jakoś. Dobra. Teraz tak. To jest same drobne teraz. Dobra, jeszcze mam coś tu kasę. Czekajcie, bo tu mam takie moje pudełko bałaganowe. Coś tu poszukamy. No to dobra, skoro żeśmy wyciągnęli dwa wyzwania, to może na to miejsce też jakieś dwa wyzwania damy. Dobra, mam, bo sobie przygotowałam już tak jakby kiedyś. I teraz tak, pierwsze wyzwanie to jest wyzwanie to od Easy, które mm, tam, wiecie, można na tej karcie społeczności. I sorry, ja wydrukowałam na takim dziadowskim czymś, jakim, czym jest moja drukarka. Ale yy, dałam, że sobie napisałam sobie All dwa tysiące dwadzieścia pięć, będę sobie zbierała po dwa złote. No i zbiorę, zbiorę sześćdziesiąt złotych.
Yy, zbiorę sobie sześćdziesiąt złotych właśnie. Yy, no i będę to dołączę do tego funduszu właśnie wakacyjnego. No i mam kolejną tam rzuć kostką w sumie, taki ten. Więc y, też od Izy, więc y, też sobie to wykorzystam. Y, jakieś tam roślinki, więc spoko. Jak najbardziej jestem za. Y, dobra. I teraz tak. Y, trochę będziemy biegać jak y, dziki po lesie, ponieważ y, chciałabym teraz zagrać w sumie w jedną grę, której bardzo mi zależy. Y, gra Kolorowy Fundusz, bo tu bym chciała bardzo, ale to bardzo właśnie, żeby uzbierać hajsu. Słuchajcie, już wiem, gdzie pójdą wszystkie moje pieniądze. <laughs> Pójdą wyzwanie, remont albo wakacje, bo jakby, no. Dobra, słuchajcie, wiecie co, ale ja muszę to gdzieś może, kurczę, rzucę na to. E, chyba będę musiała to pięćdziesiąt razy zmieniać, bo nie widzę tego. Nie, nie widać. Tu rzucę, bo... Dobra. Okej, mamy, więc teraz tak. Idziemy po kolei. Wiecie co, ja wyciągnę, bo tak mi w sumie będzie lepiej. Wezmę sobie kalkulator, bo rano to na pewno się rypnę. Dobra, idziemy po kolei. Czerwona cztery. Dobra. Yy, dalej. E, różowa trzy. Ta żółta cztery. Niebieska jeden. Fioletowa trzy. I ta mm, zielona sześć. dwadzieścia jeden. Powinno być. Dobra. Mm-hmm. Czekajcie, tu bałagan mi się zrobił. Jak zwykle zresztą. Dobra, dobra. Aha, bo status jeszcze. dwunasty. No miałam grać co tydzień właśnie. Boże, dwadzieścia jeden. Yy, I no ale po prostu, no wiecie, coś tam nie miałam kasy, nie było, znaczy. Ale może nadejdzie taki czas, że rzucę dwa razy tą kostką. Też będzie super. Co ja mogłam to dzisiaj zrobić, ale chciałabym jeszcze coś tam innego. Dobra, w sumie tam dwadzieścia jeden. O, tak zrobimy.
I super. I wiecie co, jeszcze chcę <laughs> w jedną grę spróbuję. Gra oszczędnościowa, bo tu w, nie grałam w matkę już, Jezu, teksty twojej matki, miesiąc nie grałam, chociaż chcę sobie, czekajcie, bo to nie te kostki. Znaczy w sumie mogłam też tamtą rzucić, ale... Dobra, ale niech mama ma różową. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Czy ja mówię po chińsku? Dobra, osiem złotych. Dobra, grzebię tu z jakimiś drobnymi. Dobra, jest osiem. Dobra. Coś bym grała, ale nie wiem jeszcze, czy, czy za bardzo mogę. Bo chciałabym teraz iść y, do kolejnych rzeczy, a mianowicie y, do y, tego segregatorka. Chociaż nie, poczekajcie. Wiecie co, y, za minutkę wrócę, bo y, rozmienię sobie i zaraz będziemy dalej robić, grać. Dobra, jestem dziewczyny, ale już normalnie myślałam, że nie rozmienię tej kasiury. Masakra po prostu, ale w ostatniej kopercie, której w ogóle się nie spodziewałam, w tej zdrabce miałam ponad stówę, bo wszędzie miałam tak osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych i po prostu mi brakowało tej stówy. Słuchajcie, tu jeszcze przyznaję się, że drapałam z moim synem. Mamo, proszę Cię, podrap ze mną, ze mną zdrapki, więc tutaj mamy trochę podrapane. Ale mam nadzieję, że y, mi to wybaczycie. Słuchajcie, i teraz tak, ym, chciałabym podrapać trochę zdrapki, bo chcę je, no nie ukrywam, że chcę je szybko skończyć. Spróbuję, zobaczymy, ile mi tutaj pokaże los. trzydzieści złotych. Dobra, jeszcze raz, może nie będzie jakoś dużo. Dobra, trzydzieści pięć złotych. A może jeszcze jedno pole? Nie, wystarczy. Dobra, trzydzieści pięć. Dobra. Mam sto pięćdziesiąt. Dobra.
Czyli zostaje mi tu jeszcze tylko stówę udrapać, czyli w tych trzech polach jest stuwa. Więc dobrze. Ok, i idziemy do babeczek. Yy, dobra, tutaj też niedużo tych pól zostało, osiemdziesiąt dziewięć złotych. Dobra, coś będziemy drapać. Dwa pola zdrapiemy. dziesięć. I gdzie pójdziemy? Może tu po sąsiedzku. siedemnaście. Dobra. dziewięć. O Jezu. siedemnaście. Dobra. Teraz dwunasty. Plus siedemnaście. dziewięćdziesiąt sześć złotych. Czy to jest jakieś trzy złote? Tak. Dobra. Ok, jest. Dobra, yy, i teraz tak, mam jeszcze tu więcej dziewczyn zdrapek, ale po prostu stwierdziłam, że nie mogę drapać więc bardzo dużo, tylko po prostu skończę dwie, następne dwie, skończę dwie, następne dwie i to jest dla mnie najlepsza zasada. Tu czekają tutaj trzy stówy, to w ogóle duża kwota dla mnie. Yy, dobra, yy, dziewczyny, już jest yy, dobrze, może by się udało do końca miesiąca zdrapać te zdrapki. W sumie tutaj jest stówa i tu ile zostało? pięćdziesiąt. Ej, dziewczyny, damy radę. Dobra. Yy, I teraz tak. Jeszcze może do tego segregatorka wrócimy. Yy, zobaczymy, ile nam zostało. O, zostało nam pięćdziesiąt złotych jeszcze. Więc yy, teraz tak. Idziemy może do segregatora tego z celówkami. W ogóle, aby ktoś oglądał mój film pierwszy raz, to słuchajcie, moje bindery są od y, Magicznego Budżetu, a ten jest od sklepu, który już nie istnieje, od Beatki, Planner by Betty. Ale to są bardzo podobne bindery, także jeśli ktoś chciałby mieć taką piękną kolekcję jak ja, to zapraszam na Magiczny Budżet. Nie denerwujcie się, że na razie tam są pustki w sklepie u Martynki, ale na pewno będą uzupełnione. Także dziewczyny, kto tam jest chętny na taki vibe beżowy. Hmm, czekajcie, bo w końcu wzięłam nie ten segregator, co chciałam. No to właśnie. Tak, dobra. I tu mam jakieś nowe też wyzwanko od Martynki. Słodkie wtorki. Dobra, mój syn po prostu mnie wołał, bo była sprawa życia i śmierci.
Yy, dobra, yy, mam też od Martynki nowe wyzwania, słodkie wtorki. Ja Wam mówiłam, że jestem <laughs> słodka dziewczyna, więc coś tu wrzucimy. W sumie może bym jakieś drobniaczki na początek wrzuciła. Czekajcie, wiecie co, bo ja ym, muszę obczajkę zrobić tej ikony. Yy, babka dwa złote. E, ostatnio Iza właśnie super to zrobiła po prostu na filmie i ja po prostu od niej odgapię i zamałpuję cię. Przepraszam bardzo, ale mi się to podobało. Mam nadzieję, że się nie obrazisz. <laughs> Teraz tak. Yy, może tak, pączek, to jest donat chyba. Pączek, donat. Yy, aj, dziadę markery, dobra. Złotówkę. Dobra, drugiego złotówkę. Dobra, dam Ci jeszcze dwa złote. Babka będzie... Jaka będzie babka? Babka zjadła dziadka. <laughs> No dobra, bez jaj. Lepiej, żeby nie. Dwa złote. Będę szaleć. Dwa złote. Potem co? To, to już dużo. Dobra, czyli sześć złotych Ci dam dzisiaj, dobra. Słodki. W toreczku. No dobra, bo tam takie małe, ale niech będą. Dziewczyny, jakie piękne te segregatory to. Tylko hajsu mieć dużo, żeby je zapełniać. Dobra, i teraz tak, tutaj remont. Hmm. Remont musi, Jezus, nie wiem. Słuchajcie, muszę tą pralnię ładować, bo tak sobie obiecałam. Tutaj damy pięćdziesiąt złotych. Jeszcze z wypłaty sobie obiecałam dołożyć pięć, stówę chyba tutaj i właśnie też to gdzieś tam w jakimś następnym filmiku zrobię, może z jakimś podsumowaniem, bo w sumie tak trochę robiłam to podsumowanie już sama, ale to jeszcze Wam taki krótki filmik nagram, może tą stówę włożę właśnie do tego wyzwania. Zresztą zobaczymy. Powiem Wam, że nie wiem, czy będę te filmy robić takie z podsumowaniem. Chyba jakoś krótko i bardziej wkładamy kasę. Yy, dobrze. Yy, ok, Jezus, znowu brudna koperta. A czekajcie, bo ja tu mam status. Yy, nie, ale piszę. Dobra.
Gorsza sprawa, że będą mi się podobać, yy, Boże, będą mi się podobać, podobają mi się jakieś rzeczy w takim ładnym sklepie. Pewnie zgrzeszę pod koniec miesiąca, bo mm, dentysta nie wyniósł mnie aż tyle, co myślałam. Za wyrwanie zęba zapłaciłam trzysta pięćdziesiąt złotych, to jeszcze ze zdjęciem. Yy, więc, yy, znaczy tak, jedni powiedzą, że drogo, drudzy powiedzą, że tanio. Słuchajcie, z tymi dentystami to jest tak, my ogólnie mieszkamy na wsi, mm, na Podkarpaciu. I u nas nie będą nigdy takie ceny właśnie jak na przykład, nie wiem, w Krakowie, w Rzeszowie, w Warszawie, to już nawet nie mówię. Yy, no bo u nas, ym, wiadomo, są ludzie, którzy super zarabiają, no ale jednak większość ludzi zarabia tam w granicach najniższej krajowej, może lekko ponad. No i, i <clears throat> taki ząb, taki se średni, nie jakiś z wielkim ubytkiem, no to kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych, ktoś mówił, że tak. No tak, ale no wiecie, trochę tak nie można tego porównywać. Na przykład do dużych miast. Chociaż powiem Wam, że yy, ta, yy, no w sumie to nie jest klinika, no czy to się nazywa klinika, ale to jest po prostu dentysta, prywatny oczywiście. Jest takim lepszą tutaj, yy, ale są też droż, drożsi yy, dentyści i po prostu wiem, którzy naciągają ludzi. No bo to już jest po prostu na, naciąganie, tak? No ząb tam plomba pięćset złotych. No to na te warunki nasze, no to to jest no bez jaj, no. Mówię tylko o tych warunkach, w których ja żyję, nie? Dobra, słuchajcie, jeszcze nam zostało troszeczkę drobniaczków. Idziemy do mini wyzwanek. Dobra, ile jeszcze mam? Nie mam już dużo, ale jeszcze tak, dwa złote, dwa. <coughs> Chociaż mam cztery. Ej, ja to dam tutaj do Izy. Bo też będę chciała sobie od Izy coś zamówić we wrześniu. To już będę tutaj. Oczywiście wiecie, nie sugerujcie się, że ja tu coś tam zbieram, bo ja jak będę chciała sobie od Izy zamówić, to po prostu sobie kliknę. I tyle. Nie wiem, a to wyzwanie w sumie tak robię, bo nie, nie, nie mam tu żadnych wyrzutów. Żadnych wyrzutów. Jak sobie chcę, to sobie coś po prostu kupię i mam w nosie wszystko. I mi się coś spodoba. Chociaż powiem Wam, że teraz mam taki trochę ciężki miesiąc, bo miało być lajtowo, a no po prostu dużo wydatków. I tak samo, słuchajcie, miałam sobie wybrać kasę na tą wyprawkę, wiecie, tam dla tych moich dzieci, ale wiecie co, nie wiem, czy ja to będę wybierała skąd, to trochę bez sensu, bo chyba muszę im pozamawiać przez internet trochę tych rzeczy, a no tak jakoś.
Yy, przez internet pozamawiam te wszystkie tam rzeczy, które potrzebują. Yy, buty chyba tylko pojedziemy kupić, jakieś tam bluzy, to stacjonarnie. Dobra, ale w sumie mam tu już trochę kasy, w sumie, nie, w sumie coś tam jest. No dobra, będę zbierała pilnie <laughs> na zakupy Wizy, bo chciałabym wrześniowe wyzwanka te mini mieć od niej. Zobaczymy, co tam Iza wymyśli. Yy, dobra, słuchajcie, yy, już jestem bez kasy, już jestem bez forsy, więc to najwyższy czas, żeby się żegnać. Yy, chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że wszystkie filmy oglądam dziewczyn, czasami tam z opóźnieniem, yy, dziewczyn, które budżetują, yy, bo tak jak mówię, czasem po prostu no, no nie, nie mam czasu tam, wiecie, od razu obejrzeć, albo właśnie tak ostatnio tam pisałam yy, pod filmami, że kurczę, może zarządzić dzień gospodarczy, nie? <coughs> No i koszenie ogrodu, yy, cięcie drzewa i takie, takie, więc po prostu dwa dni z życia wyjęte. Jeszcze trzeba wszystko zrobić, wiecie, dom, żarcie dzieci, więc masakra. No ale tak, słuchajcie, mam nadzieję, że miło spędziliście czas, bo ja się, powiem Wam szczerze, odstresowałam. Za chwilę znowu jadę z moim synem młodszym do lekarza, więc kolejne wydawanie kasiury. Ale to taka, wiecie, rutynowa, wizy- rutynowa wizyta, na którą idziemy tam raz na miesiąc, więc spoko. A poza tym, o Boże, ja jeszcze ziewam. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się dziewczynki i piszcie w komentarzach, co tam u Was słychać. Buziaczki, pa!